No cześć, ja jestem Inar, a dzisiaj, słuchajcie, pokażę wam sześć moim zdaniem bardzo fajnych seedów w Minecrafcie jeden czternaście cztery, ale działają też na wszystkich innych wersjach jeden czternaście i zauważyłem, że ostatnio bardzo podobają wam się takie seedy, dlatego dzisiaj pokażę wam ich troszeczkę więcej. I w pierwszym seedzie, wszystkie seedy oczywiście macie w opisie, respimy się w takim oto dołku, no tam już widzicie, że jest wioska. Mm, dookoła mamy, słuchajcie, tajgę, mm, zwykły, no zwykły jakiś leśny biom, tutaj oczywiście łąka, ale najbardziej interesuje nas ta wioska, słuchajcie, ponieważ mamy tutaj aż dwóch kowali. Oczywiście mm, kościół, w którym możemy znaleźć standardowo e, breeding stand, czyli po prostu stół alchemiczny. Na górze prawdopodobnie nic nie ma, dosłownie nic, także tutaj mamy tylko stół alchemiczny, e, ale najbardziej nas prawdopodobnie interesuje to, co mamy u kowala. No i mamy, słuchajcie, miecze, żelazo. Nie jest to jakiś bardzo dobry lód tak naprawdę, ale jeżeli chodzi o samo e, położenie tej wioski, to jest ono naprawdę moim zdaniem całkiem ciekawe. O, tu nawet diament mamy, kurczę, widzicie? Jeszcze rozwaliłem. Mm, o samo położenie wioski jest o tyle fajne, że mamy tutaj, słuchajcie, jeden, drugi, trzeci e, i czwarty biom. To są cztery albo nawet pięć biomów, bo tutaj mamy góry, a tam są chyba zaśnieżone góry, albo jakoś inaczej to się nazywa. Także jeżeli ktoś lubi tajgę, jeżeli ktoś lubi na przykład e, zaśnieżone góry, czy, czy po prostu łąkę i przy okazji miałby wioskę przy samym spawnie, to ten seed jest, słuchajcie, dla niego. A my lecimy sobie już do następnego seedu. A w następnym seedzie respimy się, słuchajcie, przy rzece, która jest swoją drogą całkiem fajną rzeką, jak na rzekę w Minecrafcie, ale to nas nie bardzo interesuje, ponieważ jeżeli pójdziemy sobie w tamtą stronę, tam mamy pustynię, więc jeżeli pójdziemy tak jakby troszeczkę w lewo, e, brzegiem pustyni, to dojdziemy do pustynnej świątyni, ale nie tylko. Będzie to pustynna świątynia w połączeniu z wioską i wygląda to naprawdę całkiem ciekawie, z tego względu, że e, ta świątynia jest tak jakby wygenerowana w wiosce, co prawda nie, nie jest otoczona wioską, ale jest przy samej wiosce, co wygląda naprawdę całkiem ciekawie. A najlepsze jest to, że jest tam dość ciekawy loot. Ja tutaj oczywiście już wcześniej sprawdzałem, co jest w tych skrzynkach. Czekajcie, wezmę sobie pochodnie, żebyście cokolwiek widzieli. Cyk, dobra. I słuchajcie, w pierwszej skrzynce mamy e, złote jabłko, troszeczkę złota. Tutaj mamy, słuchajcie, dwa diamenty i punch dwa, oczywiście kolejne złote jabłko. Tutaj mamy, słuchajcie, nie wiem co to jest, i Feather Falling jeden, a w tej skrzynce jest coś, co jest jedną z najrzadziej spotykanych rzeczy w nowszych Minecraftach, czyli tak zwanego koksa, zenchantowane złote jabłko, słuchajcie.
I myślę, że jak na sam początek rozgrywki to taki lód by był zadowalający. Mamy dwa diamenty, złote jabłka, zenchantowane złote jabłko. No i do tego troszeczkę książek zenchantowanych. Czy coś możemy znaleźć tutaj w wiosce? No to mogę wam powiedzieć, że tak, <laughs> że możemy coś tam znaleźć w wiosce. Nawet możemy sprawdzić co. Słuchajcie, dwa siodła i chlebek. No to akurat ten, ten, mm, jak to się nazywa? <laughs> Ten kowal akurat nie, nie należy do zbyt pracowitych kowali, ale mimo wszystko ta świątynia nam troszeczkę to nadrabia. Standardowo jak to w wioskach możemy znaleźć troszeczkę łóżek, w których możemy sobie oczywiście spać albo po prostu je zabrać. Z ciekawszych budynków to mamy tutaj właśnie ten budynek, w którym możemy sobie przecinać kamienie z przecinarką. Eee, czy coś jeszcze? Wydaje mi się, że, że chyba nie. Tutaj jeszcze jest coś ciekawego. Cyk, gdzie możemy znaleźć sobie skrzynkę, gdzie mamy całą masę jedzenia. Oczywiście standardowo farmy, jak w każdej wiosce. Troszeczkę e, balisiana, no i fontanna. I to właściwie tyle. Tutaj mamy jeszcze jakiś taki podłużny budynek fajny. Gdzie mamy, to jest chyba stajnia. Tak mi się wydaje, że to jest stajnia, przynajmniej tak wygląda. No i słuchajcie, wydaje mi się, że jest to również całkiem ciekawy seed na rozpoczęcie naszej przygody na w Minecraft Survival. I lecimy sobie do kolejnego seedu. A kolejnym seedem, słuchajcie, jest survivalowa wyspa. I tam już możecie zobaczyć, że jest całkiem ciekawy statek, który wystaje nam ponad powierzchnię. Jest to cały, całkowicie zachowany statek i możemy na przykład, nie wiem, e, sobie tak jakby się umówić, że jesteśmy rozbitkami z tego statku, który jeszcze nie zdążył tak jakby utonąć i dopiero co tonie, z tego względu, że zobaczcie, on nie jest praktycznie w ogóle połączony, właściwie to w ogóle nie jest połączony z dnem, czyli tak jakby jeszcze do końca nie opadł, mm, i możemy znaleźć w nim całkiem, całkiem ciekawe, słuchajcie, rzeczy, ponieważ mamy tutaj pięć, sześć, siedem emeraldów, troszeczkę żelaza. W następnej skrzynce prawdopodobnie znajdziemy e, treasure map, czyli po prostu mapę do skarbu. Cyk. A nie, troszeczkę jedzenia i jakąś zbroję podstawową. No czyli nie mamy treasure mapu, chyba że coś tutaj jeszcze będzie, w co wątpię, ale możecie to sprawdzić. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o samą wyspę, to mamy tutaj kilka drzew i źródło lawy. I to jest właśnie... Nie wiem, no musicie się spieszyć, żeby te drzewa na przykład ściąć, bo one się po prostu spalą. Ja tutaj Game Rule'a włączyłem, żeby to się nie rozprzestrzeniało, żeby wam pokazać, że tutaj te drzewa były, bo tutaj były drzewa, tylko już po prostu spłonęły. Mamy również trzcinę, więc tak naprawdę wszystko to, co jest nam potrzebne na survivalowej wyspie, jest. Ale jest jeszcze bonus, zobaczcie. Zob- o, zobaczcie, co jest za mną. O tam, o tam, o. Przy samej wyspie mamy, słuchajcie, jeszcze podwodną świątynię. Więc jeżeli nazbieramy już troszeczkę rzeczy na naszej wyspie, to możemy albo się przenieść na inne wyspy i je na przykład gospodarować, albo możemy spróbować swoich sił w podwodnej świątyni. Co by było niezłą przygodą, tak mi się wydaje. Oczywiście tam możemy znaleźć złoto, możemy znaleźć troszeczkę pryzmarynu, jeżeli ktoś lubi ten, ten blok. No i cóż, lecimy sobie, słuchajcie, do następnego seedu. A tutaj, słuchajcie, mamy całkiem ciekawą sytuację tak naprawdę, ponieważ wszyscy mówią, że nie ma wiosek w dżungli. A ja wam teraz pokażę, że wioski w dżungli istnieją, przynajmniej na tym seedzie. Respimy się tutaj, na dróżce, która powinna prowadzić do wioski, ale prowadzi nas do e, jaskini. Także tutaj wioski nie ma, musimy troszeczkę obejść tą górkę. I słuchajcie, pokaże nam się wioska umiejscowiona e, na skraju dżungli, polany i tajgi, słuchajcie. I zobaczcie, tutaj mamy dżunglę, tam mamy jakąś polanę, a tutaj mamy tajgę i tutaj nawet droga nam przez tą tajgę prowadzi, czyli tak naprawdę ta wioska jest położona na przełomie trzech biomów, ale skupimy się na tym, że ona leży w dżungli, tak? Bo jest tutaj, słuchajcie, górka, która należy do biomu dżunglowego, także taki, taki rodzaj wioski mi pasuje po prostu. Mamy tutaj mm, kościół, mamy y, studnię z dzwonem, mamy oczywiście jakieś standardowe budynki, nie jest to bardzo duża wioska. O, tam mamy, słuchajcie, <laughs> farmę, ale mimo wszystko wygląda moim zdaniem świetnie i mamy również tutaj, słuchajcie, kowala, który jest położony. No zobaczcie, jak to fajnie wygląda, jak on jest obrośnięty drzewami, wszędzie są liście, jakieś liany. Możemy sobie do niego na spokojnie wejść i sprawdzić, co on ma nam do, zaofer- do zaoferowania. No, jako że jest to mała wioska, to za wiele nam nie oferuje, ale widoki nam to tak jakby e, rekompensują, tak mi się wydaje. No także słuchajcie, udowodniłem wam, że wioski w dżungli istnieją, także respimy się tak, tak naprawdę we wiosce, ponieważ respimy się na dróżce, która prowadzi do wioski, więc można powiedzieć, że respimy się już w wiosce. E, więc tak naprawdę na samym początku możemy tutaj zamieszkać, nie musimy nigdzie wędrować, możemy sobie jeden z domków na przykład zająć, wyrzucić wieśniaka stamtąd i <laughs> zająć jego dom. Mm, no i dobra. I to właściwie tyle. Lecimy dalej! I następny seed, słuchajcie, jest równie ciekawy jak poprzedni. Są to również survivalowe wyspy, aczkolwiek w tym wypadku trzy. Trzy survivalowe wyspy otoczone oceanem, które są dżunglą. I tam mamy, e, słuchajcie, świątynię dżunglową, która jest naprawdę ewenementem moim zdaniem. Mamy oczywiście standardowo, jak to w dżungli w jeden czternaście, bambusy, yy, wraki statków. I zaraz zobaczymy sobie, co w nich się znajduje, bo wydaje mi się, że są to jakieś dobre rzeczy, aczkolwiek mogę się mylić, prawda?
Mm, I polecimy sobie jeszcze, słuchajcie, do świątyni i zobaczcie swoją drogą, jak to wygląda. Tutaj mamy jedną wioskę, wioskę, jedną wyspę dżunglową, tutaj mamy drugą wyspę dżunglową, tutaj mamy trzecią wyspę dżunglową, która jest największą wyspą i na której znajduje się właśnie nasza świątynia, która swoją drogą leży troszeczkę na plaży. Wejście mamy tutaj i za chwilę sobie zobaczymy, czekajcie, wezmę sobie e, pochodnie. Dobra. I lecimy, słuchajcie, sobie do... O, masz strzała. I słuchajcie, mamy tutaj tak. Fire Protection trzy, Sharpness trzy i Power cztery. Jeżeli chcecie na przykład na miecz nałożyć sobie Sharpness, no to ideol, ideolo. Jeżeli chcecie na zbroję Fire Protection albo na łuk Power cztery, no to idealnie bambusy. I tak mamy bambusy w dżungli, troszeczkę złota, kości i oczywiście zgniłe mięso. Tutaj jest, jest jeszcze druga e, skrzynka, ale w niej akurat nic, dosłownie nic nie ma. Także jeżeli lubicie dżunglę, jeżeli lubicie survivalowe wyspy, jeżeli lubicie eksplorować e, statki, to ten seed jest stworzony, słuchajcie, dla was. Jeżeli jesteście miłośnikami morskich e, przygód, no to, to tak właściwie bierzecie sobie seed i gracie. I myślę, że naprawdę taki seed wam się spodoba. To jest jeden z moich ulubionych seedów tak naprawdę. Kiedyś na wersji jeden siedem czy nawet wcześniejszej istniał podobny seed, na którym bardzo często grałem. Ten jest podobny do niego, dlatego bardzo mi się podoba. Ale to właściwie, o, tutaj mamy, słuchajcie, jeszcze kanion, możemy się do niego przelecieć na szybko. Cyk, dobra. I zobaczymy, czy tutaj coś będzie ciekawego. Mam wrażenie, że mogą tu być diamenty, chociaż to chyba nie ten level. Cyk. Nie, to jest ten level, to jest, słuchajcie, jedenasty level, więc tak naprawdę mogą być w tym kanionie diamenty. Ale to już będziecie musieli chyba sprawdzić na własną rękę, do czego was zachęcam oczywiście, bo wydaje mi się, że mogłaby być to niezła przygoda. Oczywiście troszeczkę złota tutaj już mamy, a my tymczasem, słuchajcie, lecimy sobie do seedu kolejnego. No i niestety już ostatni seed na naszej dzisiejszej liście przedstawi nam, słuchajcie, wioskę, a z tamtej strony będzie posterunek pillagerów. I oczywiście, co jeszcze do wioski? Mamy tutaj, słuchajcie, kanion, który jest niesamowitym, w sensie e, bardzo łatwo jest na samym początku znaleźć sobie jakiekolwiek surowce, ponieważ zobaczcie, że tutaj mamy żelazo, tutaj mamy e, węgiel, tutaj gdzieś jeszcze dalej pójdziemy, znowu jest żelazo, znowu węgiel, także jeżeli potrzebujemy na samym początku jakichś surowców, to taki kanion naprawdę może nam w tym pomóc. Tutaj mamy gdzieś jeszcze większy kanion, który, słuchajcie, tak jakby przedziela nam wioskę na pół. No, prawie na pół. No i słuchajcie, z tych najważniejszych moim zdaniem budynków, które, które istnieją w wioskach, jest właśnie kowal, w którym możemy znaleźć miecz, jedzenie i zbroję żelazną. Bo wiecie, siedem, siedem żelaza to jest dość dużo tak naprawdę i mamy tutaj jeszcze e, coś takiego, gdzie możemy znaleźć troszeczkę jedzenia. W innych budynkach jeszcze możemy znaleźć, słuchajcie, Różne rzeczy. Tak naprawdę możemy znaleźć tutaj dość sporo rzeczy. Czekajcie, czy tutaj coś jeszcze jest? Chyba nie. Standardowo środek, mm, jakieś bale siana, z których też możemy zrobić jedzenie. Wioska sama w sobie jest dość spora i oczywiście chroniona przez Iron Golemy, więc nic nas nie powinno tutaj zaskoczyć. Ale jeżeli pójdziemy sobie w przeciwną stronę do wioski, czyli jak respimy się tutaj na górce, tam mamy wioskę, jeżeli pójdziemy w przeciwną stronę, to znajdziemy, słuchajcie, posterunek pillagerów, czy złych villagerów. I mam laga. I co znajdziemy w skrzynce? W skrzynce znajdziemy kuszę, oczywiście, no to, <laughs> butelkę z expem, troszeczkę drewna, te hooki, nie wiem, no te takie, co aktywują nitki, drewno, jedzenie. Także no lód, jaki lód, ale, ale będziemy mieli fradę z podbijania tego posterunku, tak mi się wydaje. Także słuchajcie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to standardowo zostawcie łapę w górę. Jeżeli jesteście nowi, to subskrypcję na kanale, żeby być na bieżąco z takimi materiałami jak ten. No i cóż, no co ja mogę wam więcej powiedzieć? Do następnego. Cześć!